Cześć, nazywam się Marcin Kosedowski i dzisiaj chciałbym Wam pokazać 10 najczęstszych błędów, jakie ludzie popełniają na stronach sprzedażowych. Każdy z tych błędów prowadzi do pogorszenia konwersji, czyli do spadku liczby Waszych klientów. Zaczynamy od takich najmniej istotnych, a skończymy na najważniejszych, które mogą Wam najbardziej zaszkodzić. Miejsce dziesiąte zajmuje zbytnie skupianie się na wyglądzie strony, a nie na jej treści. Najważniejsze jest pokazanie tego, co faktycznie chcecie pokazać, a nie skupianie się aż tak duże na tym, żeby to było ładne, żeby były jakieś animacje, żeby wszystko pięknie działało. Po prostu na to wydacie zbyt dużo pieniędzy, a efekt wcale nie będzie specjalnie lepszy. Strona wystarczy, że będzie estetyczna, wystarczy, że będzie ładna, nie musi być piękna ani super dopieszczona, a konwersja i tak będzie podobna. Miejsce dziewiąte zajmuje wpychanie na stronę niepotrzebnych rzeczy, jakichś widgetów z pogodą, aktualnych imienin, no jakichś zupełnie niepotrzebnych rzeczy niezwiązanych z waszą stroną. Na stronie jednego z klientów widziałem nawet sudoku na stronie sprzedażowej. Po prostu klient chciał w ten sposób sobie sztucznie zawyżyć statystyki, czyli czas zostawania na stronie głównie tutaj. Ale tak naprawdę nic by mu to nie dało, tylko rozproszyłoby uwagę klientów. Miejsce ósme to wstawianie na stronę sprzedażową, na stronę firmową reklam. No słuchajcie, kiedy idziecie do jakiegoś sklepu, to w tym sklepie nie ma reklam sklepu znajdującego się obok. Na stronach powinno być tak samo, a jednak ludzie wstawiają na swoje strony sprzedażowe reklamy, żeby trochę na tym dorobić. Miejsce siódme to brak pełnego tłumaczenia strony. Często wstawiacie na swoje strony na przykład moduły płatności czy moduły newslettera i w nich znajdują się jakieś pojedyncze, nieprzetłumaczone słowa. Wygląda to dość słabo, a trzeba jeszcze zwrócić uwagę przy tłumaczeniu na takie szczegóły jak na przykład zachowanie walut, jeśli wasza strona jest w różnych językach lub jeśli moduł płatności sam jest z jakiejś zagranicznej firmy. W przypadku bardziej rozbudowanych stron trzeba też zwrócić uwagę na to, jakie są adresy stron, żeby wszystko się po prostu zgadzało. Błąd numer 6 to skomplikowane sposoby płatności. Jeśli klient musi podać numer swojej karty kredytowej, musi szukać jakichś danych, jeśli musi wykonać jakieś dodatkowe operacje, takie jak na przykład rejestracja, żeby tylko Wam zapłacić, to z każdym kolejnym krokiem obniżacie szansę na to, że on coś od Was kupi. Po prostu za każdym razem może się zdenerwować, coś może mu przestać działać i może z Waszej strony uciec.
Najlepiej, żeby systemy płatności były to takie standardowe, jak na przykład PayPal, PayU czy Przelewy 24, różne tego typu rzeczy, które ludzie znają i w których prawdopodobnie mają konta, dlatego będzie dla nich łatwiej zapłacić. Kolejny błąd nie jest związany bezpośrednio ze stroną, ale z tym, jak ją robicie. Wiele osób pyta znajomych o zdanie, jak powinna wyglądać strona. Po prostu dostają coś od programisty czy od grafika i pytają o to osoby, która kompletnie nie ma pojęcia o tworzeniu stron, jak to powinno wyglądać. Taka osoba oczywiście będzie miała swoje uwagi, ale czy one wynikają z jakiegoś doświadczenia, czy one wynikają z badań, no śmiem wątpić. Jeśli dajecie stronę do zrobienia profesjonalistom, to zaufajcie im, że oni są profesjonalistami. Wracamy do samej strony. Numer czwarty to wolny czas ładowania strony. To jest obecnie bardzo istotny problem. Strona musi pojawić się praktycznie natychmiast. Idealnie byłoby, gdyby strona załadowała się w jedną, maksymalnie 2 sekundy, co przy dziesiątkach skryptów i dodatkowych narzędzi, które ludzie wpychają na swoje strony, jest praktycznie niewykonalne. W Peak Appie postanowiliśmy przyspieszyć maksymalnie ładowanie strony, tutaj tych skryptów jest mało. Nawet serwery są szybkie, opierają się o dyski SSD, które naprawdę skracają czas ładowania strony. Kiedy wasza strona szybko już się pojawi, musicie klientowi pokazać, jaką on ma korzyść. Nie mówcie, że wasza firma powstała w roku takim a takim przez taki i taki sposób, tylko po prostu powiedzcie użytkowniku, kupując naszą stronę dostajesz to, to, to i to. Twoje korzyści są takie, takie, takie. Nie mówcie nawet o funkcjach, ale o korzyściach. Numer drugi to brak wezwania do akcji. Robicie stronę, na której mówicie klientowi, co dostanie, jakie odniesie korzyści, ale strona się po prostu kończy. Nie ma numeru telefonu, nie ma formularza kontaktowego, nie ma przycisku zapłać, daj mi pieniądze. To jest naprawdę olbrzymi błąd, przez który tracicie całą masę klientów, ale i tak nie jest tak zły. Pierwsze miejsce wśród błędów zajmuje jednak co innego. Jest to skończenie strony. Jeśli wydaje Wam się, że wystarczy zamówić stronę u grafika, czy u programisty, czy u jakiejś agencji i ona już będzie gotowa, to niestety mylicie się. O każdą stronę trzeba dbać, trzeba sprawdzać, co interesuje użytkowników, kiedy oni klikają, kiedy nie klikają, co wpływa na to, że oni kupują, co wpływa na to, że uciekają z waszej strony. I to można robić na przykład w Peak Appie dzięki całemu wielkiemu modułowi testów. Zapraszam więc do optymalizacji waszych stron i do nigdy ich niekończenia. I oczywiście będzie mi bardzo miło, jeśli wykorzystacie do tego Peak Appa dostępnego na stronie peak-app.com.